Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku recenzji figurek koni. Dzisiaj zrobię dla Was recenzję małego Valegro z firmy Breyer Stablemates. Jest to model w skali 1 do 32. Można go kupić osobno w takim specjalnym plastikowym opakowaniu z etykietką Valegro, ale teraz ten model jest dostępny również w najnowszej serii saszetek niespodzianek Breyer Stablemates. Ten model występuje również w skali 1 do 9, czyli traditional, jednak ta wersja wygląda troszeczkę inaczej niż ta pomniejszona. Ten model nie ma określonej rasy, ale z racji tego, że jest to portret prawdziwego Valegro, to ja przypisałam mu rasę Dutch Warmblood i to jest rasa prawdziwego Valegro właśnie. Mold nazywa się Valegro i został wyrzeźbiony przez Jennifer Scott. Można go znaleźć w paru różnych malowaniach. Myślę, że każdy może znaleźć coś dla siebie. Model, który widzicie na filmie, jest maści skarogniadej. Przynajmniej tak mi się wydaje. Wygląda ta maść na karą, ale jednak jak się przyjrzymy albo spojrzymy na ten model pod światło, to widać cienie zrobione ciemnym odcieniem brązu. Więc tak naprawdę to wydaje mi się, że jest to maść skarogniada, którą miał właśnie prawdziwy Valegro. Ale jeśli się mylę, no to oczywiście możecie mnie poprawić. Model ma 4 skarpetki na nogach oraz cienką łysinę na pysku. Grzywa jest zapleciona w koreczki, natomiast ogon jest rozpuszczony. Ten model został prześlicznie wyrzeźbiony. Jak na tak małą skalę ma wyrzeźbione wszystkie mięśnie bardzo dokładnie i wygląda to bardzo realistycznie przy okazji. Nawet koreczki, takie małe elementy są bardzo dokładnie wyrzeźbione. Tak samo zostały wyrzeźbione dokładnie włoski na ogonie. Jedyne, czego zabrakło, to strzałki na kopytach, bo kopyta ten model ma płaskie. Tak jak mówiłam wcześniej, ten model został pocieniowany ciemnym odcieniem brązu. I przy okazji ten model ma namalowane białka w oczach, jednak pomimo tego jego oczy ciężko zauważyć, przy tak ciemnej maści. Oczy są po prostu czarne i po prostu nie wybijają się z jego bardzo ciemnej maści. Grzywa i ogon tak samo są jednolicie czarne, tak samo jak oczy, i przez to nie mają w sobie aż takiej głębi. Gdyby miały w sobie cieniowanie, to na pewno wyglądałyby o wiele lepiej moim zdaniem, bo tak to po prostu wtapiają się w jego ciemną maść. Moim zdaniem maść tego konia jest prześliczna, bardzo podoba mi się również jego grzywa oraz poza. Dzięki tym cechom ten model jest bardzo fotogeniczny i jego maść przepięknie wybija się w świetle słońca. Pomimo tego, że nie mam dużego doświadczenia w robieniu zdjęć tak małej skali, to naprawdę przyjemnie robiło mi się zdjęcia temu modelowi. Bardzo Wam polecam zakup tego moldu, bo jest on naprawdę świetnie wykonany i występuje w kilku bardzo ciekawych malowaniach. Jeśli chodzi o samego Valegro, to może być problem z trafieniem go w saszetkach, ale ja akurat miałam szczęście i go trafiłam. Może akurat Wam też się uda, ale możecie też go oczywiście szukać w innych malowaniach, jeśli to akurat Wam się nie podoba. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Jeśli się Wam on spodobał, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś fajny komentarz i jeśli nie chcecie przegapić żadnego najnowszego filmu na moim kanale, to kliknijcie czerwony przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek zaraz obok. Pamiętajcie również o zajrzeniu do opisu filmu, bo tam znajdziecie wszystkie źródła, których użyłam w dzisiejszym odcinku, linki do stron, na których możecie kupić ten model, linki do moich mediów społecznościowych oraz inne ważne informacje, które zawsze są napisane w opisie. Do zobaczenia w kolejnych filmach.